Witam, drogie panie. No, ciężkie zadanie przede mną. Po takiej prezentacji, po takiej emocjonalnej, ja będę mówił o przyziemnych sprawach, o takich prostych, zwykłych, aczkolwiek dla nas ważnych, bo kobiety w lasach państwowych są ważne. Chciałbym zapytać, drogie panie, jak myślicie, z czym się kojarzy paniom leśnik? Jaki jest wizerunek leśnika? Jak postrzegacie leśnika dzisiaj obecnie? No zielony, tak? Czyli leśnik, czyli kto? Najczęściej ludzie postrzegają jako leśnika, jako pana z flintą, z kapeluszem, z piórkiem, z pieskiem, często gdzieś po jakimś kielichu dobrej nalewki. Natomiast podkreślam słowo pan. Najczęściej społeczeństwo, wszyscy my kojarzymy leśnika jednak z mężczyzną, a nie z kobietą. A będę starał się pokazać, że jest to trochę złudne, ponieważ wśród leśników są piękne kobiety. Mamy kobiety, które zajmują wysokie miejsca. Tutaj mamy przedstawicielkę Nadleśnictwa Nurzec, leśniczka, która wygrała wybory Miss uczelni, Miss SGGW. Także takie kobiety mamy wśród nas. To jest pani Katarzyna Bartłomiejuk, tak jak mówiłem, Nadleśnictwo Nurzec, specjalistka, która zajmuje się edukacją i sprzedażą drewna. Głównym zadaniem leśników to jest ochrona i hodowla lasu, ale z tym się wiąże również odbiórka drewna. Czyli mamy ścięte drewno i ktoś to drewno musi zaewidencjonować. Jest pytanie, jak to drewno odbierać? Facet, mężczyzna wiadomo. Kobieta w jaki sposób? My śmiejemy się, czy odbiórka drewna w szpilkach, czy jest to możliwe? Okazuje się, że niekoniecznie szpilki, ponieważ kobiety sobie radzą jak najlepiej z tym tematem. Ciężka praca, która towarzyszy leśnikom, tej ciężkiej pracy kobiety potrafią podołać. Stereotyp, który przyjął się ogólnie, że kobieta w ciężkim terenie sobie nie poradzi, a facet nie da rady poprowadzić dobrze sekretariatu albo kadr, jest tylko stereotypem. Kobiety pracują w lesie, a w dyrekcji regionalnej warszawskiej mamy jednego głównego księgowego, który jest rodzynkiem, bo zazwyczaj to kobiety są głównymi księgowymi w lasach państwowych. Kobiety, zarówno mężczyźni, jak i kobiety borykają się z takimi samymi problemami. W lesie, w terenie są to chaszcze, kleszcze, bolerioza, wszystkie choroby, które dotyczą i kobiet, i mężczyzn.
Próbowaliśmy kiedyś zadać pytanie dla profesora Miodka, tak naprawdę jak powinniśmy mówić o naszych kobietach, o leśnych kobietach. Czy kobieta leśniczy to jest pani leśniczyna, pani leśniczka, no różne były formy, natomiast chyba w tym wypadku nie warto tworzyć żeńskiej formy, tylko mówić pani leśniczy, pani leśniczka, pani nadleśniczy. Chyba będzie to trochę prostsze i takie bardziej zrozumiałe. Nie tylko mężczyźni chodzą w mundurach w lasach, kobiety również chodzą w mundurach i oczywiście problemy. Nasze dziewczyny, tak to powiedzmy, mają duży problem. Mundury leśne nie są przystosowane do tego, żeby w tych mundurach kobiety chodziły. Typowe problemy, czyli buty, typowe problemy, czyli koszule, które tak naprawdę są tworzone dla mężczyzn. A dlaczego to jest? Bo zaraz powiem, ile tych kobiet w lasach państwowych ogólnie jest. Ile kobiet w lasach jest, niech świadczy o tym chociażby uczelnia, na której widzimy coraz większy udział studentek, które później trafiają do pracy w lasach. Od lat 90. Coraz więcej tych pań, które z nami współpracują, które z nami pracują, jest coraz więcej. Na warszawskiej uczelni, która kształci leśników, które najczęściej pracują w okolicach Warszawy, mamy już, no może pół na pół to nie, ale zbliżamy się ku tej relacji połowa do połowy. Oprócz tego, ile jest tych kobiet, ważne jest, na jakich stanowiskach pracują. Kobiety najczęściej w lasach państwowych niestety pracują na stanowiskach, które nie są stanowiskami kierowniczymi. Udział tych kobiet w stanowiskach kierowniczych, a to będzie na następnym slajdzie, ale jest niewielki. On wzrasta, ale jeszcze nie jest taki, jaki powinien być. W 2000 roku nadleśniczych kobiet, no to jest już taka funkcja kierownicza, było kilka. 430 nadleśnictw w kraju, czyli na 430 kilka kobiet. 2011 rok jest już ich około 10. W tym roku, w 2013 mamy 15 kobiet, które są nadleśniczymi w całym kraju.
To są stanowiska, które zajmują kobiety. 5% stanowiska kierownicze, 30% są to naczelnicy. To są też stanowiska kierownicze, ale troszkę niższego rzędu. Natomiast gros stanowisk to są specjaliści referenci, czyli najczęściej jest to biuro, najczęściej są to specjaliści, którzy pracują w księgowości lub w obsłudze leśnictwa. Mamy jedną dyrekcję generalną, która zarządza lasami w całym kraju, 17 dyrekcji regionalnych, takich oddziałów i w tych 17 dyrekcjach regionalnych w sumie jest 430 nadleśnictw. Największy udział kobiet, które pracują w lasach, to są mimo wszystko stanowiska biurowe, to są nadleśnictwa, no i stanowiska w dyrekcji regionalnej. Dyrekcja generalna, stanowiska kierownicze, tam niestety jest dominacja tej płci brzydkiej. Mamy również problem, jak określić kobietę, która chce pracować w lesie. I znowu pytaliśmy profesora Miodka, jak ją określić, czy pilarka, bo o mężczyźnie powiemy pilarz, ale jak określić kobietę? Drugim dość istotnym problemem, z którym borykają się kobiety, bo kobiety nie tylko chcą pracować w biurze, w administracji, ale również chcą czynnie pracować w lesie, to jest pytanie, czy w ogóle kobiety mogą pracować pilarką. Jeszcze kilka lat temu prawodawstwo, a raczej prawodawstwo nie do końca, interpretacja tego prawodawstwa była taka, że kobiety nie mogą pracować pilarką. Mogą mieć uprawnienia, mogą zdać egzamin, mogą uczyć, natomiast w lesie pilarką nie mogą pracować. Od 2009 roku na szczęście się to zmieniło. Jedyne przeciwwskazania, jakie są dla kobiet, to jest ciąża lub choroba. Mogą pracować spokojnie w lesie, mogą pracować pilarką. Natomiast nie było tak prosto, żeby to wszystko osiągnąć. Trwało to około 10 lat. Zabawy prawne, przekomarzanie, czy kobieta może pracować w lesie pilarką, czy nie może. To, co mówiłem, jeżeli nie jest w ciąży lub nie karmi piersią, jest dopuszczona do pracy pilarką, ale nie tylko do pracy pilarką, ponieważ coraz częściej kobiety przyjmują w swoje ręce biznes i stają się kierownikami zakładów usług leśnych. Zakład usług leśnych to jest takie przedsiębiorstwo, które na nasze zlecenie, na zlecenie leśników, wykonuje wszelkie prace w lesie, czyli te firmy odpowiadają za wycinkę, za hodowlę, za pielęgnację lasu.
Dobry przykład pani Magda Banasiuk, która prowadzi taki zakład usług leśnych, duży zakład leśnych, duży zakład, która daje sobie radę, ale jest to młoda 25-letnia kobieta, aczkolwiek często powtarza, że codziennie musi udowadniać, że da radę. To są takie wyzwania przed tą panią, bo w samym lesie, już pracując pilarką, często spotykamy się z ludźmi, którzy nie są prości. Ja nazywam to, że to nie są ludzie prości, ponieważ kobieta musi wiedzieć, kiedy na takiego pilarza, który często gdzieś tam potrafi sobie wypić, musi wiedzieć, kiedy na niego przekląć, kiedy tam postawić na swoim, a kiedy czasami trochę matkować i trochę mu tam pomóc w jego problemach, no, żeby ta robota szła do przodu. Oprócz tego, że nasze panie coraz lepiej sobie radzą w pracy, to nie zapominamy również o tym, że coś po pracy jest do zrobienia. Taka domena jak łowiectwo wydawałoby się, że typowo męska, natomiast jest duża inicjatywa, głównie leśniczek, ponieważ to najczęściej leśnicy tworzą koła łowieckie, zaczynają te myślistwo. Jest taka inicjatywa, powstało koło Dian, gdzie w tym kole łowieckim mogą być tylko i wyłącznie kobiety. Oczywiście te nasze drogie panie trochę korzystają z przywilejów, bo są częściej zapraszane, mają lepsze obwody, ale powiem wam, że na takim polowaniu, jeżeli uczestniczą w polowaniu kobiety, a kobiety naprawdę w pełni korzystają, bo i strzelają, robią wszystko to, co inni myśliwi, to kobiety łagodzą obyczaje. Obecność kobiet na polowaniu powoduje to, że ci mężczyźni uważają, co mówią, jak mówią. No i gdzieś tam staramy się, jak jest płeć piękna, no to zaraz oczywiście jest taka delikatna rywalizacja, no bo są kobiety. Również coraz częściej kobiety starają się pokazywać w sportach do tej pory najczęściej zagwarantowanych, czy tam w których to mężczyźni startowali. Lody zostają coraz częściej przełamane. Przykład to jest Kaśka Górowska, która no, czynnie gra w siatkówkę. Są takie zawody ogólnopolskie leśników, gdzie są drużyny leśników. Kaśka, którą znam osobiście, po prostu jest w pierwszym składzie, dobrze gra i stara się pokazać, że nie tylko mężczyźni, ale i kobiety mogą grać w tą siatkówkę na wysokim poziomie.
Ważnym zdarzeniem dla kobiet, ale nie tylko dla kobiet, było powstanie takiego stowarzyszenia. Stowarzyszenie, które założyła pani Izabela Pigan, Stowarzyszenie Kobiet Lasu, którym głównym zadaniem jest pilnowanie potrzeb kobiet, pilnowanie wszystkich spraw, które się wokół kobiet dzieją, integrowanie środowiska, a także wymuszanie na naszych włodarzach, żeby tematy związane chociażby z tym mundurem cały czas się toczyły i były ważne, żeby nie były odstawione na bok. Podjęto nawet taką decyzję, że spróbowano określić, ile kobiet powinno być na stanowiskach kierowniczych. Czy to się uda, nie wiadomo, bo historia pokazuje, jak coś robimy na siłę, to nie zawsze to da radę. Może trochę teraz o kobietach, z którymi ja współpracuję, ponieważ w moim nadleśnictwie, które prowadzę, mamy sytuację taką, że tych kobiet jest dużo. Jesteśmy takim troszkę wyjątkowym nadleśnictwem podwarszawskim, ale i wyjątkowym z tego względu, że tych kobiet jest jak na standardy leśne dużo, a ponadto są bardzo młode. To nastąpiła taka wymiana pokoleń i przyszło bardzo, bardzo dużo młodych dziewczyn po studiach. Może liczby nie oszałamiają, bo zaczynając od 10 kobiet, teraz mamy 13, ale biorąc pod uwagę również wymianę pokoleń, no w lasach jest to już jakiś taki sygnał, że jest no, coraz więcej kobiet w nadleśnictwach. Są takie stanowiska, które no, jeszcze kobiety nie opanowały. Chociażby strażnik leśny, specjalista hodowli lasu, leśniczy, podleśniczy, ale są też takie stanowiska, których mężczyźni nie opanowali, czyli sekretariat, kadry, księgowość. Myślę, że kwestia czasu, kiedy to się tak to wszystko pozmienia i nie będzie ważna płeć przy obsadzaniu stanowisk, bo można wiele mówić, ale niestety jest tak, że może nie jest to decydujące, ale niestety zwracamy jako mężczyźni zapewne uwagę na płeć, kiedy obsadzamy pewne stanowiska. Oczywiście tego nie można robić i od tego trzeba uciekać, ale gdzieś tam Gdzieś tam pewne elementy w głowie siedzą i tak jest po prostu. Z tym nie tylko kobiety walczą, bo mężczyźni też tak naprawdę mają to na uwadze i starają się patrzeć merytorycznie, a często podawane przykłady, że gdzieś tam jest ta dyskryminacja, w każdym razie w moim otoczeniu, są to tylko i wyłącznie jakieś niezdrowe przypadki, z którymi trzeba walczyć. Młoda kadra, młode rozdanie, wymiana pokoleń. Mój poprzednik dostał stypendium z ZUS-u, czyli przeszedł na emeryturę. Ci pracownicy, którzy przyszli, jak to jest fajnie napisane, mają swoje potrzeby. Mają potrzeby merytoryczne, bo wymagają, żebyśmy ich dobrze doszkolili, żeby pracodawca, w tym wypadku nadleśniczy, żeby zainwestował w takich pracowników, czyli szkolenia. Ale nie można zapomnieć też o takich wymaganiach, potrzebach niekoniecznie związanych z pracą. Pewnego dnia przyszły do mnie dziewczyny i mówią, coś trzeba zrobić, bo no, coraz więcej dzieci w pracy, nie mamy co z nimi zrobić, babcia zachoruje, albo musi na 2 godziny wyjść, coś musimy zrobić. Mieliśmy w nadleśnictwie taki pokój gościnny, w którym najczęściej jak przyjechali inspektorzy, którzy bardzo nas lubią, ponieważ no, to sąsiedztwo z Warszawą jest takie, że jak inspektorzy nie wiedzą, co robić, to przyjeżdżają do nas. A dyrektor jak jedzie gdzieś daleko do nadleśnictwa, to po drodze lubi gdzieś tam zajechać, bo mamy swoją siedzibę przy 17 i 50, także dobry dojazd. No to mówię tak, no słuchajcie, inspektorów nam nie trzeba. Wymyślmy coś. No i wspólnie wpadliśmy na taki pomysł, że zrobimy pokój, w którym mama lub tata, podkreślam, bo tatowie też korzystają, będzie mogła pójść, ma tam przygotowane miejsce do pracy, czyli podłączenie do internetu, do SILP-u, do takich naszych branżowych programów, a zarazem będzie z tyłu miejsce, gdzie to dziecko będzie mogło sobie spokojnie odpocząć, posiedzieć. Mama z dzieckiem nie przeszkadza innym współpracownikom, w spokoju sobie popracuje. No i taki pomysł powstał, realizacja trochę długa, bo rok, ale udało nam się to zrealizować. Tu trochę kryptoreklamy, bo IKEA nam dość dużo pomogła, ale jak sami widzicie, to działa. Nie jest to przedszkole, bo często spotykam się z takim zarzutem, że robimy coś na kształt przedszkola. Nie. Są pewne prace, pewnie w waszym fachu również trzeba coś zrobić terminowo, trzeba coś zrobić szybko, a ta babcia, kurczę, nie chce przyjechać. Albo w szkole znowu jest wolne i znowu nie ma co z dziećmi zrobić. Albo leśniczy, który musi przyjechać do nadleśnictwa, oddać gotówkę, zrobić transfer. No dzieci ze szkoły przyszły, co z nimi zrobić? Weźmie do pracy, do zwykłego pokoju, no dzieci przeszkadzają. Dzieci są głośne, dzieci no, są żywe, więc stąd ten pomysł i stąd ten pomysł wykorzystywany.
No dodam tylko, że jako pierwsi w Polsce żeśmy to wykorzystali, ten pomysł. Czekamy na następne nadleśnictwa. Tu taki trochę temat dla mnie niekoniecznie wdzięczny, bo powiem tak, w ciągu 2 lat 8 pracownic urodziło dziecko. Jakie mam się żonie wytłumaczyć? A moi starsi koledzy nadleśniczowie oczywiście no, nie pozostawiają na mnie suchej nitki, bo to trzeba z kogoś się pozgrywać, prawda? Natomiast tak jest. W nadleśnictwie ta nowa załoga, no, dla nas jest to ważne. Staram się popierać swoje pracownice. Taki przykład, no robią takie zdjęcia, żeby udokumentować, jak to tam w tym nadleśnictwie jest. To jest kolejne takie zdjęcie pokazujące, że ten pokój naprawdę jest wykorzystywany i że to spowodowało, że tak naprawdę ktoś kiedyś tam po cichu powiedział, że super, że to jest. No dziewczyny się trochę tam podśmiewują, że może dlatego ten pokój jest, bo sam mam małe dzieci i sam miałem też również problem, co z tymi dziećmi zrobić. Ja również wykorzystuję ten pokój. 9-letni syn, jak trzeba, to się go bierze, wysyła na górę, daje mu się zabawki i ja wtedy mogę spokojnie pracować. Natomiast, żeby nie było tak różowo, bo nie jest, pewna pani przeprowadziła pewne takie badanie, które ankietę zadała pytanie o barierach, które pojawiają się w naszej pracy, o pewnych stereotypach, które mają i leśnicy panowie, i panie leśnicy. Pani Barbara Niebrzydowska. No i wyszło, że jednak nie jest tak różowo. Mamy sytuację taką, że jednak spora część pracowników uważa, że możliwość awansu zatrudnienia jest jednak powiązana z płcią i że mężczyźni mają w naszej branży lepiej. Pewnie tak jest. Natomiast robimy wszystko, żeby, ja robię wszystko, żeby płeć nie była tym argumentem do zatrudnienia, a jedynie merytoryczne przygotowanie. Mówiłem o mundurach. Z mundurami naprawdę jest problem. Dziewczyny zamawiają mundury, godzimy się na to, żeby te poprawki krawieckie były kosztem nadleśnictwa, żeby miały możliwość takiego dopasowania mundurów, żeby czuły się wygodnie i tak, jak to powinno być.
Trochę wazeliny. Kobiety łagodzą obyczaje. Kobiety łagodzą obyczaje w lasach. <laughs> Może między innymi przez to, że ich jest tak niewiele, a ja czasami mówię, że jak te hopy się wyrwą z lasu, gdzie widzą same tylko sosny, jak widzą te dziewczyny, to wszystko jasne. Kobiety matki, też ważna sprawa, znowu wazelina. Kobiety, które są matkami, to najczęściej kobiety, które nie wpadają w panikę, mniej się stresują, mniej mają zimną krew, jasność umysłu. To są cechy, które wbrew pozorom w naszej branży są pożądane. Na koniec taka fajna inicjatywa. Nasze władze robiły taki fajny artykuł o kobietach w lasach dla Zwierciadła. Tak się złożyło, że oczywiście gdzie trzeba pojechać? Do Celestynowa, bo najbliżej. I przyjechały dziewczyny, żeby zrobić parę zdjęć w plenerze. Takie zdjęcie zamieściliśmy na swoim Facebooku. 9000 odsłon, 300 polubień, mnóstwo komentarzy z zagranicy, nie z zagranicy. To pokazuje, że to, co powiedziałem na początku, że kobiety w lasach są ważne, kobiety w Nadleśnictwie Celestynów są ważne. Dziękuję bardzo.